Wiem, że mój przykład pomoże naprawdę dużej ilości osób. Jeżeli chodzi o pierwszą część pytania, które tutaj jest zadane do mnie, czy czuję się szczęśliwa? Tak, czuję się szczęśliwa, ponieważ tak wybieram. Powiem szczerze, to się zaczęło już od mojego trudnego dzieciństwa. W dzieciństwie nauczyłam się, że bez znaczenia, co mnie spotka, bardzo ważne jest to, jak ja na to zareaguję. Miałam trudne dzieciństwo, zawsze codziennie szukałam czegoś, co było bardzo pozytywne. W czasie, kiedy miałam silną depresję, już jako dorosła kobieta, tak samo zawsze szukałam czegoś, co było po prostu, chociaż dawało mi tą odrobinę zadowolenia. Więc to ja wybieram i nawet w tej organizacji już mnie uczono, że dwadzieścia procent to jest tylko to, co nas spotyka, a aż osiemdziesiąt procent to jest to, jak my reagujemy na rzeczy, które nas spotykają. Więc znowu wybieram czuć się zadowoloną i szczęśliwą. Więc to jest pierwsza y, odpowiedź, pierwsza część tej, tego pytania. Druga rzecz, która została tu poruszona, czy czuję się uwolniona? To są dwa aspekty tego uwolnienia, ponieważ na pewno czuję się uwolniona od manipulacji. Dawno temu, no i tak mama mnie ym, silnie programowała, zawsze mi powtarzała, że nawet jeśli ta organizacja opowiada, że tak powiem, bujdy na resorach yy, i nie jest to faktem, to ona jest szczęśliwa z tego, jakie zaczęła życie prowadzić yy, dzięki tej organizacji. I no ja tak szkolona na tym, mogę to przyrównać do ptaka, który wychowuje się w klatce i myśli, że latanie to choroba. Więc ja patrząc na pewne rzeczy, po prostu myślałam, że coś jest normalne, to co lepsze, że to jest bardzo dobre. Więc zanim ja to z podświadomości wyciągnę, zanim ja to wszystko wyczyszczę i poczuję się naprawdę uwolniona, to jeszcze trochę potrwa, choć kupa już pracy za mną i czuję się zadowolona. Ale jeszcze dodatkowo, jako osoba, która była naprawdę wychowywana w bardzo głęboko pojętym, toksycznym wstydzie, ja nie rozumiałam tego, że to nie jest moja wina i nawet teraz, dzieląc się z pewnymi rzeczami, doświadczeniami, uczę się tego, że nie to jest złe, że ja o tym opowiadam, a to, że ktoś mi to zrobił. I w taki sposób byłam indoktrynowana, że najważniejsze jest to, co ty robisz, a nie co zrobili inni. Ja w to wierzyłam. To jest w ogóle hit. Więc ja od pewnych rzeczy po prostu jeszcze na pewno długo będę się uwalniała. A robiłam te rzeczy po prostu z miłości do Boga i do ludzi. Bardzo chciałam pomagać ludziom i z tego, z tej chęci pomocy, z takiej chęci no pomocy, dobra, zostawmy to w ten sposób, bo nie chcę tu się motać. Ja zaczęłam chcieć wykonywać coś, co będzie jeszcze bardziej ludziom pomagało. I tak się narodził pomysł zostania coachem świadomości. I w tym momencie ja zaczęłam odkrywać manipulacje. Ale zanim zaczęłam je odkrywać, właśnie to jeszcze jest hit, ponieważ zanim ja zaczęłam odkrywać te manipulacje, ja najpierw poczułam olbrzymią wdzięczność, że ta organizacja już robi to, tamto, siamto. Ja pamiętam, jak dzwoniłam jeszcze do mojej mamy i mówię do niej, mamo, popatrz, bo organizacja robi to, <laughs> organizacja robi tamto, ludzie dopiero teraz to odkrywają, a popatrz, to już jest tyle lat u nas robione. I nagle było takie, u, u, ale to jest manipulacją. Tu jest manipulacja. Tu coś mi nie gra. Ojej, a tutaj jest w ogóle ukrywanie faktów, a tu jest w ogóle ściemnianie. O, o. No i ta wdzięczność moja i to moje zgłębianie tych rzeczy. Poza tym zaczęłam e, dawać dojście do głosu moim pytaniom z dzieciństwa. Słuchajcie, ja byłam dzieckiem. Ja zadawałam pewne pytania, a moja mama zawsze, oj dobra, bo to jest nie tak, jak ty to rozumiesz. No i ja tak wierzyłam, że jestem taka głupia, że tak, ja kupę lat wierzyłam w to, że ja generalnie jestem mało inteligentna i yy, tak, i że ja nic nie rozumiem. Wtedy zaczęłam rozumieć tę manipulację, wtedy zaczęłam je w ogóle dostrzegać i tak się zaczęło. I ja właśnie zaczęłam widzieć pewne rzeczy, to ja taka głupia widzę, że tu coś nie gra, to ja taka nic nieznacząca, uważająca zawsze za innych ważniejszych ode mnie i tak dalej. I nagle okazuje się to tu, to tam. To było dla mnie szokiem. I na pewno jeszcze z tej mojej podświadomości będę mnóstwo rzeczy wydobywała i będę je czyściła, ale mimo wszystko jestem pewna, że tej manipulacji już się ustrzegę i nie będę, nie będę już temu podlegać. To jest to. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o tą manipulację, to taki mi przykład przychodzi w tym momencie na myśl urodzin. Wszyscy czepiają się bardzo urodzin, że jak tylko ktoś odchodzi z tej organizacji, no to pierwsze co to, o, będę obchodzić urodzinki, no tak, no bo przecież tak bardzo im urodzinek brakowało. Ludzie, serio, ja już to kupę lat mówiłam, właśnie to jest to też coś, co dopuszczam w końcu głośno do, za, zaczęłam dopuszczać głośno do swoich myśli, mianowicie obrączki na ślubach. Nie obchodzimy urodzin, ale obrączki, które są mocno pogańskie, już sobie zakładamy. Obrączki to jedno, ale torty na weselach, no to jejku, po prostu groza. A jeszcze hitem to była parka, która założyła sobie obrączki, ale już tortu na weselu nie miała, bo przecież, no jak to, no oni poznali, z czego to się wywiodło i, i oni nie będą mieli <laughs> obrączek na, na ślubie. No to Widać, jak bardzo tam po prostu jest ta manipulacja i jak bardzo potrafią sobie ludzie to wszystko wyjaśnić. Więc jeśli będziecie chcieli jeszcze więcej pytań, żeby była jasność, ja na razie jeszcze nie mówię, czym jest ta organizacja. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, o, o czym mówię, ale mówię to z pełną premedytacją, aby to doszło do szerszego grona, ponieważ wiem, że takich grup destrukcyjnych, no ta akurat jest bardzo, jest narcystyczną organizacją, tak bym to ujęła, ponieważ to, jak jest love bombing, czyli takie na początku bombardowanie miłością, jak jesteś cudowny, wspaniały i tak dalej, to jest pierwsza rzecz. A druga właśnie inne rzeczy, które są wzmacniane i widać tam po prostu ewidentne zachowania narcystyczne przywódców tej grupy. Ale mimo wszystko uważam, że to się bardzo łączy z różnymi innymi grupami, ponieważ schematy są zawsze te same. Stąd nie, na razie nie wyjawiam dokładnie nazwy. Zobaczymy, za jaki czas ujawnię. Jeżeli znasz mnie osobiście, jeżeli dotrwałeś do tego koń-, do tego końca, do tego momentu, zrób coś dla samego siebie. Mianowicie wyznacz sobie dokładny czas, czyli dwie trzy minu-, godziny pomartwienia się, popłakania, opłakania tego, że wybierasz fakt nieodzywania się do mnie, jak to wszyscy mają w zwyczaju w tej organizacji i po, po, po tym, jak ktoś od, od niej odejdzie, i wyznacz sobie ten czas, bo za mnie tego życia nie przeżyjesz. Ja przeżyję go sama za siebie i biorę pełną odpowiedzialność za to, co robię i mówię. Dlatego też ty wyznacz sobie konkretny czas pomartwienia się i po tym czasie zajmij się swoimi sprawami i żyj pełnią życia, swoim szczęściem, swoją rodziną, swoją radością. Ściskam Was serdecznie i jeżeli wytrwaliście do końca, to podziwiam. <laughs>